Cześć, jestem Iza, studiuję psychologię i dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o moim kierunku. Zacznijmy od pierwszego roku. Myślę, że istnieje wiele nieporozumień co do tego, jak wygląda studiowanie, zdaniem wielu osób. No i wiele osób idzie na psychologię i spotyka się ze statystyką, z metodologią, z biologią, etyką, filozofią, a oczekuje tego, że będziemy rozmawiali o depresji, o problemach współczesnego świata, o najbardziej teraz rozpowszechnionych chorobach psychicznych. Te tematy są, ale one są później. I powiem Wam, że ja skończyłam teraz drugi rok, zaczynam teraz trzeci i ja chyba jeszcze nie miałam ani jednego wykładu o depresji. Oczywiście wspominaliśmy o depresji i były kawałki wykładów o depresji, natomiast nie miałam takiego jeszcze jednego całego wykładu o depresji. W tym roku będę miała przedmiot, który nazywa się psychopatologia i liczę na to, że tam taki wykład o depresji się znajdzie. Natomiast chciałabym podkreślić to, że studiowanie psychologii nie zawsze jest takie, jak nam się wydaje i nie zawsze pokrywa się z tym, co serwują nam media. Jak wyglądają ćwiczenia? I tutaj chciałabym odnieść się do tego zarzutu, że studia psychologiczne nie są praktyczne i faktycznie nie są. Kiedyś jeden z moich ulubionych ćwiczeniowców, pan doktor Jastrzębski, powiedział mi, że studia psychologiczne wcale nie mają być praktyczne, bo one nie mają nas przygotować do tego, żebyśmy byli psychologami pracującymi w HR-ze, w korpo, w biznesie, czy nie wiem, super psychoterapeutami. One mają nas przygotować do bycia naukowcami. I to jakoś bardzo rozjaśniło mi w głowie i faktycznie tak jest. Faktycznie, jak teraz na to patrzę, że moje studia mają przygotować mnie do tego, żebym mogła napisać pracę magisterską i do tego, żebym była naukowcem, to faktycznie te przedmioty mają sens. Na przykład statystyka, na przykład metodologia, czyli taka trochę nauka o nauce i nauka o tym, jak właśnie projektować i robić dobrze badania naukowe. Na ćwiczeniach faktycznie głównie rozmawiamy, ale mieliśmy też kilka praktycznych rzeczy do zrobienia. Na przykład mieliśmy na psychologii społecznej przeprowadzić eksperyment. Ja miałam robić eksperyment o efekcie sąsiedztwa. Możecie poczytać sobie o nim na moim blogu. Chyba jednym z praktyczniejszych ćwiczeń, które musieliśmy wykonać na pierwszym roku, była to historia myśli psychologicznej prowadzona przez wspaniałego pana doktora Pankale, który kazał nam na pewnym wykładzie przynieść jajko. To była nasza praca domowa, mieliśmy przynieść po prostu ugotowane jajko. On nam nie powiedział, po co nam to jajko i wszyscy byli tacy, ojejciu, jajko, w ogóle o co chodzi, co my będziemy robić z tym jajkiem. Więc wszyscy przyszli z ugotowanym jajkiem. No i pan doktor kazał nam wyjść na teren uczelni i wymienić się z kimś za coś, za to jajko. <laughs> Więc mieliśmy po prostu ćwiczyć takie umiejętności interpersonalne, podchodzenie do obcych osób, wymieniania się. Pamiętam, że mieliśmy też nie wymieniać się za mniej niż oczekujemy, czyli jeżeli ktoś nam proponował, że da nam za to jajko 5 złotych, a my Byliśmy przygotowani na więcej, to mieliśmy się nie zgadzać, negocjować albo szukać innej osoby, która dostarczy nam tego, czego chcieliśmy. Więc były to zdecydowanie jedne z fajniejszych ćwiczeń. W trzecim roku mamy też odbyć praktyki studenckie. Ja teraz zaczynam dopiero trzeci rok, więc jeszcze nie wiem, jak to wygląda i gdzie sama będę je robić, więc o tym kiedy indziej. Czy na psychologię idą osoby z problemami? Tak, na psychologię idą osoby z problemami, ale idą też osoby, które problemów nie mają. I teraz jak ja to widzę? Ja widzę tutaj trzy rodzaje ludzi. Pierwsze to jest osoba, która ma problemy natury psychologicznej i szuka pomocy. Szuka pomocy gdziekolwiek, no i stwierdza, że dobrym miejscem będą studia psychologiczne. No i to faktycznie nie jest dobra sytuacja, ponieważ taka osoba pomocy na studiach psychologicznych po prostu nie znajdzie. Bo nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, w której uczenie się logiki, statystyki czy metodologii pomaga w czymkolwiek. Nie polecam wybierania się na studia psychologiczne, jeśli po prostu potrzebujecie pomocy psychologicznej. Wtedy po prostu zapiszcie się do psychologa albo udajcie się do psychologa szkolnego. Drugi rodzaj ludzi to są ludzie, którzy są po przejściach, którzy coś przeżyli w życiu i mieli styczność z depresją czy z innymi problemami natury psychicznej. I takie osoby też idą na psychologię, ale moim zdaniem nie ma w tym absolutnie nic złego. To wszystko zależy od tej osoby. Jeżeli ona uważa, że takie doświadczenia umocnią ją tylko i będą jej pomagać w byciu psychologiem, to ja widzę tylko same plusy. Uważam, że może to nawet pomagać, ponieważ może nas uwrażliwiać na krzywdę drugiego człowieka. Trzeci rodzaj osoby, czyli tak zwane osoby zdrowe. Pojęcie zdrowe jest tutaj względne, ponieważ każdy z nas na jakimś etapie swojego życia miał jakieś problemy natury psychologicznej już lub po prostu zmagał się z jakąś trudną sytuacją, ale są to osoby, które powiedzmy nie doświadczyły depresji, czy nie miały doświadczeń tego typu. Czy uważam, że na psychologii znajdują się inni ludzie niż na innych kierunkach? Nie, uważam, że ta mieszanka i ten stosunek jest dosyć podobny do każdego innego kierunku. Czy po psychologii łatwo znaleźć pracę? Tutaj chciałabym zacytować pana profesora Terelaka, który jeden z wykładów zaczął w ten sposób. Sobie powiemy o bezrobociu, bo może się to nam przydać w życiu. <laughs> No i było to oczywiście żartobliwie, natomiast jest w tym jakieś ziarnko prawdy. Ogólnie tendencja jest taka, że na psychologię zapisuje się teraz coraz więcej ludzi. Coraz więcej osób chce studiować psychologię, czyli co za tym idzie, coraz więcej osób i nowych psychologów pojawi się potem na rynku pracy. I faktycznie nie dla wszystkich będzie praca. Ja mam do tego takie podejście, że jakość zawsze sama się obroni. Jeżeli tylko będziemy dobrymi psychologami, albo nawet najlepszymi psychologami, to na pewno praca się dla nas znajdzie. Ja nie boję się o pracę dla siebie, Być może wynika to z mojego niedoświadczenia, ponieważ jeszcze nie szukałam pracy w psychologii. Na razie uczę angielskiego, jest to kompletnie inna dziedzina. Natomiast mam tak pozytywne nastawienie do tego i wcale nie boję się o to, czy będę bezrobotna, bo uważam, że jeżeli tylko odpowiednio przyłożę się do nauki i zdobędę umiejętności miękkie, jak i wiedzę teoretyczną, to naprawdę będę w stanie zdobyć dla siebie pracę. Czy to są łatwe studia? Uważam, że psychologia to nie są studia trudne, <laughs> ponieważ faktycznie wszystkiego da się nauczyć. Uczymy się głównie teorii, czyli tak naprawdę wystarczy wykuć się czegoś na pamięć, no i mamy gwarancję tego, że dobrze pójdzie nam egzamin. Co prawda było kilka takich praktycznych rzeczy, które musieliśmy zrozumieć, typu logika albo metodologia na pierwszym roku, ale wydaje mi się, że większość przedmiotów jednak polega na zapamiętywaniu informacji. Forma studiów. Ktoś kiedyś napisał do mnie na Instagramie, że chciałby studiować psychologię, ale nie wie, czy zapisać się na pierwszy stopień, czy od razu na jednolite magisterskie. No i prawda jest taka, że psychologia na wszystkich uniwersytetach państwowych jest tylko jednolita magisterska, czyli musimy uczyć się przez pełne 5 lat. Ja nie piszę licencjatu, tylko od razu pracę magisterską po 5 latach. I jedyny uniwersytet, który jakoś to obszedł, to SWPS. I oni tam mają faktycznie licencjat i jakiś drugi stopień. Natomiast to jest uczelnia prywatna, więc oni mogą sobie robić tam co chcą. Kolejna rzecz to to, czy iść na psychologię stacjonarnie, czy zaocznie. Ja skończyłam 2 lata psychologii stacjonarnej, studiuję dziennie, natomiast powiem Wam, że coraz im dalej w studia, tym większą mam ochotę przepisać się na zaoczne, po to, żeby nie dojeżdżać tak daleko na uczelnię. Więc w tym roku zrobiłam bardzo porządny research odnośnie tego, czy warto przepisać się na studia zaoczne. No i opinie osób, z którymi rozmawiałam, były bardzo podzielone, bo niektórzy mówili, że faktycznie psychologia zaoczna jest na spoko poziomie i że można się czegoś nauczyć, tylko że jest po prostu ciężko, bo oni spotykają się co 2 tygodnie w weekend i wtedy siedzą od rana do wieczora w sobotę i w niedzielę. No i też minus zaocznych jest taki, że z tego, co się dowiedziałam, oni mają tylko jedną sesję, czyli nie mają 2 sesji zimowej i letniej, tylko mają tylko sesję letnią, czyli wszystkie egzaminy z całego roku piszą w sesji letniej, co sprawia, że mają ich potem ogrom. My na studiach dziennych mamy podzielone to na 2 i piszemy jeszcze sesję zimową, która jest zawsze łatwiejsza. No i też zabiera nam to trochę egzaminów właśnie z tej sesji letniej. Była też jedna dziewczyna, która przepisała się ze studiów zaocznych na dzienne i ona powiedziała, że na studiach dziennych uczy się nieporównywalnie więcej niż kiedy uczyła się po prostu na zaocznych, więc to też warto rozważyć. Powiem Wam, że ja nie wiem, szczerze mówiąc, jaka jest odpowiedź, bo niektórzy bardzo cenią sobie to, że mają wolny tydzień i mogą się wtedy uczyć lub pracować.
No ale coś kosztem czegoś. Więc ja nadal będę zastanawiać się nad tym, czy na jakimś etapie swojej edukacji będę chciała przepisać się na studia zaoczne. Na ten moment nie wiem. Predyspozycje do zawodu psychologa. Jedno z częściej powtarzających się pytań, które zadajecie mi na Instagramie, dotyczy predyspozycji do bycia psychologiem. Pytacie się, czy trzeba mieć jakieś umiejętności albo talenty, które sprawią, że będziecie dobrzy w studiowaniu psychologii czy potem w byciu psychologami. I moim zdaniem absolutnie nie ma. Jedyną predyspozycją, jaką musicie posiadać, to wasze czyste chęci. Psycholog to nie pilot, który musi mieć przystosowany organizm do lotu. Wszystkiego w psychologii można się nauczyć, można wypracować umiejętności miękkie. Oczywiście są osoby, które mają naturalnie predyspozycje, na przykład są bardzo społeczne, łatwo im przychodzi rozmowa albo wszyscy dookoła im się zwierzają. Natomiast to nie równa się z byciem dobrym psychologiem czy z byciem dobrym psychoterapeutą. Może się równać, ale nie zawsze tak jest. I powiem Wam też, że feedback, który ja zbierałam od swoich znajomych czy ludzi, z którymi rozmawiałam, był tak różny, że naprawdę nie należy opierać swojego bycia lub niebycia w zawodzie psychologa na tym, co mówią inni ludzie, albo na tym, czego oczekują od nas inni ludzie. Bo ja w swojej karierze dwuletniej studiowania psychologii słyszałam już wszystko. Słyszałam, że będę super psychologiem, ponieważ dobrze się ze mną rozmawia i rozumiem i słucham. Słyszałam, że będę beznadziejnym psychologiem, a tak właściwie, że w ogóle nie nadaję się na psychologa, ponieważ za dużo rozmawiam i za dużo mówię i skupiam uwagę na sobie zamiast na moim rozmówcy. Słyszałam też teksty typu, że poszłam na psychologię tylko po to, żeby rozwiązać jakieś tam swoje problemy. Słyszałam, że będę dobra w szkoleniach, że dobrze prezentuję, żebym wszła w HR, w biznes. Więc naprawdę, gdybym opierała swoje być albo nie być na studiach na tym, co mówią mi inni ludzie, to już dawno bym to wszystko rzuciła. Najważniejszą predyspozycją, którą musicie posiadać, to jest to, żebyście to wy chcieli studiować psychologię i to tylko od Was zależy, czy odnajdziecie się na tym kierunku, czy nie.